Korzystając z środowiska programistycznego online, mamy już gotowy program, który możemy uruchomić, klikając na Run. Wyświetla nam się Witaj świecie w konsoli. Co oznaczają poszczególne procedury? Include iostream znaczy dosłownie dołączenie strumienia wejścia-wyjścia. I to input, O to output. Następnie mamy funkcję main i pro, pierwszą procedurę wyjścia, czyli cout. C od języka programowania C, out, czyli na zewnątrz. S T D z kolei znaczy standardową bibliotekę. Kasując to, wyświetla nam się błąd. Żeby nam się nie wyświetlał i żebyśmy za każdym razem nie musieli wpisywać S T D i dwóch dwukropków, piszemy tutaj using namespace S T D, co pozwoli nam na dołączenie y, odpowiedniej strefy nas biblioteki S T D. Nasz pierwszy program będzie pytał się nas o imię, a następnie się witał, używając naszego imienia. Zdanie zakończę dwukropkiem, żeby użytkownik domyślił się, że chodzi o wpisanie imienia. Żeby można było wprowadzić imię, to trzeba wprowadzić zmienną. Zmienna nazywa się zmienna, bo za każdym razem może się zmieniać, w zależności kto uruchomi ten program. Zmienna musi być przypisana na początku i będzie to typ string. Zmienne nie mogą zawierać polskich znaków ani spacji. Każdą procedurę zakończymy średnikiem. Następnie wprowadzamy zmienną, czyli polecenie cin. C od języka programowania, in o, e, jest to oczywiście do środka. Przy czym znaki wprowadzamy w drugą stronę. Kolejna procedura to już będzie nasze, a że właściwie kom-, e, programu przywitanie się z nami. Wyrazy wpisujemy w cudzysłów. Tutaj postawimy spację, żeby nam się słowo witaj nie połączyło z naszym imieniem. Polecenie endline pozwoli na to, że zakończymy wiersz i kursor pojawi się na dole. Żeby zakończyć działanie programu, wpiszemy procedurę return. Wszelkie dodatkowe instrukcje wpisane po return już się nie wyświetlą. Na końcu, e, polecenia return musimy wpisać liczbę całkowitą. Umownie jest to liczba zero. Sprawdzamy działanie programu.
Program, jak widzimy, działa poprawnie.